Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale W stronę światła. Szlachetne zdrowie, cuda bazylii, wspaniałe korzyści zdrowotne. Korzyści ze świętej bazylii, uprawa własnego leku. Autor Elizabeth Renter. Wszystkie zioła mają swoje zastosowanie, kulinarne lub lecznicze, ale szczególnie dobrym znakiem jest, gdy zioło jest czczone jako królowa ziół i traktowane jako święta roślina, zasługująca na cześć. Roślina ta, bazylia tulsi, nie tylko ma właściwości lecznicze, ale mówi się również, że ma dobroczynne działanie na duchowość. Co więcej, korzyści płynące ze świętej bazylii można odczuć na wiele ekscytujących sposobów, ponieważ zioło to można uprawiać w domu lub na patio, co czyni je wspaniałym uzupełnieniem ogrodu ziołowego o właściwościach leczniczych. Bazylia święta, zwana Tulsi Ocimum tenuiflorum, należy do rodziny miętowatych. Jest blisko spokrewniona ze słodką bazylią, którą dodaje się do dań kuchni włoskiej i pesto, ale ich smaki są zupełnie inne. Roślinę tę czasami nazywa się bazylią pieprzową, ponieważ jej goździkowy smak jest ostrzejszy od słodkiego odpowiednika. Krzew może osiągnąć wysokość od trzydziestu do sześćdziesięciu centymetrów. Ma owłosione łodygi i małe zielone liście, czasami zabarwione na fioletowo. Gdy pozwoli się im zakwitnąć, kwiaty stają się fioletowe. Roślina ta pochodzi ze wschodnich regionów tropikalnych i jest szczególnie znana w Indiach i krajach hinduistycznych, gdzie jest czczona jako roślina święta. W hinduizmie święta Bazylia jest czczona jako inkarnacja Lakshmi, żony Wisznu i jednego z najważniejszych bóstw tej religii. Nazywana jest między innymi i nieporównywalnym, i lekiem matki natury, i można ją zobaczyć rosnącą na zewnątrz świątyń hinduistycznych. Tulsi można znaleźć nie tylko w świątyniach, ale też na zewnątrz większości indyjskich domów i na dziedzińcach. Podczas nabożeństw umieszcza się ją na ołtarzu i otacza czcią podczas medytacji i modlitwy. Mimo że zioło to jest prawdopodobnie uprawiane w Indiach najdłużej, od około trzech tysięcy lat, cenili je również uzdrowiciele w starożytnej Grecji i Rzymie, a na całym świecie nadal cieszy się uznaniem jako roślina lecząca ciało, umysł i ducha. Jednak pomijając wszelkie możliwe korzyści duchowe, zioło to niewątpliwie przynosi liczne korzyści zdrowotne.
W medycynie ajurwedyjskiej święta bazylia jest stosowana od tysięcy lat. Jednak dopiero w ostatnich dekadach, a zwłaszcza w ostatnich latach, zaczęła zyskiwać popularność na Zachodzie. Uważa się, że roślina ta jest adaptogenem, substancją poprawiającą zdolność organizmu do adaptacji w obliczu stresu. Adaptogeny zasadniczo dostosowują się do potrzeb organizmu tam, gdzie ich najbardziej potrzebuje. Adaptogeny są zazwyczaj uważane za substancje pomagające w walce ze stresem i to właśnie tutaj można znaleźć większość badań na temat tulsi. Bazylia święta posiada liczne dobroczynne właściwości, takie jak adaptogenny przeciwstresowy, przeciwbakteryjny, przeciwgrzybiczy, antyoksydant, przeciwzapalny. Już same te właściwości mogą odpowiadać za wiele potencjalnych korzyści, w tym większe poczucie dobrego samopoczucia, wzmocnienie układu odpornościowego i zapobieganie chorobom. Znane korzyści płynące ze spożywania bazylii świętej to środek pobudzający pamięć, środek obniżający gorączkę, środek łagodzący kaszel, ulgę w bólu gardła, łagodzenie ukąszeń, skaleczeń i zadrapań, leczenie bólu głowy, zwiększa funkcję nerek, zrównoważone zdrowie emocjonalne, usuwa trądzik, możliwa regulacja poziomu cukru we krwi. Odkryj już dziś zalety bazylii świętej, uprawiając ją we własnym domu. Tulsi jest doskonałym uzupełnieniem każdego ogrodu ziołowego i dobrze rośnie zarówno w doniczkach, jak i w gruncie. Preferuje ciepłą glebę, dlatego nie należy sadzić, gdy średnia dzienna temperatura wynosi około dwudziestu stopni Celsjusza. Można też zacząć od małej rośliny i przesadzić ją do ogrodu lub doniczki, aby uzyskać dobry początek. Bazylia święta preferuje światło słoneczne, dlatego nie należy umieszczać jej w zacienionych miejscach. Należy zapewnić roślinie odpowiednią ilość wody, gdyż wysuszenie jej w gorącym letnim słońcu może oznaczać pewną śmierć. Większość praktykujących dodaje świętą bazylię do herbaty i jest to najłatwiejszy sposób na czerpanie korzyści z jej właściwości. Wystarczy zalać dwie łyżeczki świeżych liści tulsi ośmiu uncjami wrzącej wody, przykryć i odstawić na około pięć minut. Następnie odcedzić liście i wypić napar. Bazylia słodka, uprawa własnego leku.
Bazylia Ocimum basilicum to ulubione zioło i przyprawa stosowana w potrawach kuchni włoskiej, tajskiej i niektórych bliskowschodnich. Jest jedną z wielu odmian bazylii, znanej nie tylko ze swoich właściwości smakowych, ale również ze swoich właściwości leczniczych. W tych regionach bazylię stosuje się od stuleci nie tylko w kuchni, ale także w celach leczniczych. Roślina jest soczyście zielona, ma miękkie liście, zaokrąglone krawędzie i ostro zakończone liście. Liście przypominają liście mięty, gdyż obie rośliny są blisko spokrewnione. Bazylia słodka jest najpowszechniejszą odmianą bazylii ogrodowej. Można ją znaleźć suszoną w dziale przypraw, świeżą w dziale warzywnym, a nawet w glebie wielu ogrodników, którzy mają szczęście ją uprawiać. Bazylia słodka pochodzi z Indii, ale występuje również w tropikalnych regionach Azji, gdzie jest uprawiana od ponad pięciu tysięcy lat. Bazylia słodka, jak większość ziół, ma wiele właściwości prozdrowotnych. Oprócz tego, że jest bogatym źródłem witaminy K, beta-karotenu i żelaza, roślina ta ma właściwości antybakteryjne, przeciwzapalne i antyoksydacyjne. Większość dobroczynnych właściwości bazylii wynika z jej olejków eterycznych i flawonoidów, silnych przeciwutleniaczy pochodzenia roślinnego, które łagodzą stany zapalne, pomagają zwalczać procesy starzenia i korzystnie wpływają na zdrowie tętnic. Ale zalety słodkiej bazylii na tym się nie kończą. Bazylia także poprawia krążenie, zwiększa funkcje odpornościowe, zmniejsza stany zapalne, zmniejsza utlenianie cholesterolu, chroni serce, oczyszcza krew, może pomóc kontrolować poziom cukru we krwi. Bazylia słodka jest nieco delikatniejsza niż inne rośliny w ogrodzie ziołowym, na przykład tymianek i mięta. Bazylię słodką można wyhodować z nasion, nie ma potrzeby kupowania małej rośliny w centrum ogrodniczym. Aby roślina wyrosła zdrowo i miała dużo liści, wyrób w sobie nawyk uszczykiwania końcówek rosnących łodyg. Pozwoli to na wytworzenie nowego wzrostu i zapobiegnie wybijaniu roślin w pędy. Gdy na bazylii pojawią się kwiaty, jej smak straci na intensywności, dlatego lepiej unikać kwiatów. Najłatwiejszym sposobem wykorzystania bazylii jest jej zjedzenie. Jest pyszna i ma słodko-pikantny smak lukrecji.
Doskonale smakuje w sałatkach, a szczególnie z pomidorami dojrzewającymi w słońcu. Choć bazylię słodką najczęściej dodaje się do gotowanych dań, najwięcej korzyści uzyskasz, jedząc ją na surowo, a łączenie jej z innymi produktami nie zmniejszy jej wpływu. Bazylię można również dodać do sosu winegret do sałatki. Wystarczy wymieszać z oliwą z oliwek extra virgin, odrobiną czosnku i odrobiną octu jabłkowego, aby uzyskać leczniczą mieszankę, którą można skropić z sałatki lub używać do chleba. Aby przedłużyć trwałość świeżej bazylii bez konieczności jej suszenia i utraty części smaku, spróbuj ją zamrozić. Aby ugotować bazylię lub dodać ją do sałatek, zmiksuj ją w malakserze i dodaj odrobinę oliwy z oliwek extra virgin, aby powstała pasta. Uprawa własnej bazylii leczniczej to sposób na przejęcie kontroli nad swoim zdrowiem i umiejętnościami ogrodniczymi oraz przeniesienie ich na wyższy poziom. Bazylia święta jest klinicznie sprawdzonym przeciwutleniaczem, zwalcza raka, leczy neuropatię i działa przeciwbakteryjnie. Bazylia święta Ocimum tenuiflorum, znana na świecie również pod nazwą Tulsi, jest wysoko ceniona w środowisku miłośników naturalnej medycyny ze względu na swój odurzający aromat i właściwości lecznicze. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.